Z tej strony Tom z kanału Terminator Gra. Widzicie nowy kombajn mój. Po przecenie kupiłem. Jak o uszkodzenia 25%, olej napędowy 9999 należy do mnie. Jak nie wierzycie, patrzcie, godzin 91 przejeżdżonych na kombajnie, patrzcie, ktoś przejeżdża. Jedziemy, naprawim, żeby nie było, że jadę, jeżdżę gruchotem czy czymś tam. Wolę naprawić, być. Zobaczymy, aż ten zawał nie zajdę. Stan lakieru to nie obchodzi. Naprawa tak, no tak, okej. Stan, o nie, dziękuję, ja nie, ludzie. Mam naprawiony już. Ale i tak 91 godzin ma ktoś przejeździł na nim. No to jedziemy. Panie Zielonka, masz kombajn już. Do dołu. Żebyś nie kaleczył nikogo. Dobra, zabijamy się. Tu o, ale nie składaj mi się. Jedziemy do domu. Zawieziemy, a tu na zadanie nie mam tego, to wziąłem. Najwyżej. No już. Policja mnie zatrzyma najwyżej. Najwyżej co będzie, to będzie. Ale kombajn fajny. O, ha, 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 ha. Dobry. A widzisz, wszystko chcesz niszczyć, demolować już. Kupiłem kombajn, mówię, miałem okazję za milion ileś tam złoty. Kupiłem, bo mam moda na złotówki. PL. No i tak. Jak widzicie, gospodarstwo się rozwija jakoś powoli, ale to widzieliście sami, ja nie siedzę, siedzę na zadaniach, robię i się nie obijam. No i co, skręcamy sobie i do domku jesteśmy. O, sobie położymy gdzieś, a wiem gdzie. Ej, gościu, gościu, tak nie wari. Tak, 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 tak. Tak. Tak, podjedź sobie delikatnie. Lakier nie porysuj, bo kobieta zatłucze nas. Nie, nie podnieś. Opuść.
Tak widzicie, sobie jakiś już trochę lepszy kombajn mamy. Zaraz ciągnik, tu pług mam. Trochę tych większych. Już takie to widzicie. No, wyskakuj. To widzieliście to przyczepę, co miałem. O, kultywator nowy mam. Ale odczep się. No i najpierw złożyć. Co musisz? Aha, rozumiem. Ból. Jedziemy po te czuchradło. Się śmieję zawsze. Ale już coraz lepiej. Później cała wiocha będzie latała. Jedziemy na zadanie już. Tym ciągnikiem 5 motogodzin mam przyjeżdżonych, czy ile tam, nie wiem. I co to jest? Dobra, jedziemy po sprzęt i lecim na Szczecin, panienko. Panie i panowie. Tak. Już tyle przyjeżdżone mam, że zadań już powykonywanych tutaj. I poza odcinkiem i tutaj. Ale widzicie, ja nie siedzę. Opa. Gdzie to jest? O, pole 59, tak? A gdzie to jest? 59? O Jezus, aż tu. A gdzie ja jestem? Kawałek prowadzę was, ale później to spotkamy się chyba raczej na polu teraz. Witam ponownie, już teraz na polu i na zadaniu. Swoim ciągnikiem, jak widzicie. Na razie weźmy się cofnę. Tak. No i co? X, trójeczka i jedziemy sobie powoli. Będziemy wykonywać zadanko. Jak widzicie, nie lecimy następny. Póki u siebie coś nie będzie do roboty, nie ma co się ociągać, widzicie. Zrobiłem zadania, robiłem, robiłem i na kombajn, na kultywator stanął, starczyło, to znaczy i swój stary kombajn, i ciągniki dwa, ale widzicie sami, też nie próżnuję. Kartofelki, kartofelki, tak. No dobrze, dobrze. Kartofelki. Jak widzicie, sami ja nie siedzę i nie próżnuję. Ale to co to jest? Nie wiem. Później sprawdzę, bo to nie wiem do czego jest.
Jedź, jedź, nie pykaj. No i co? I zobaczcie, dwa razy przyjadę i pole zaraz zrobione. No i zobacz, tak. No i co? 2-3 razy i zaraz pole. Połowa pola. No i co? Nic nie było, ale trafiłem okazję, mówię wam, że z tego kombajna jestem zadowolony. Ten kombajn fajny jest. Promocja trafiła się. Czemu nie? Trzeba korzystać, bo taki nowy dziś... Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ja chcę mi się do sklepu wchodzić, bo na zawał na pewno cenę zobaczę. Wariuję. Co? O, radlimy ziemniaki? Jak dobrze pamiętam, tak? No, ziemniaki, dobrze mówiłem, widzicie? Jeszcze pamięć dobrą mam. No taki wiek, to się dziwię. Jeszcze nic, jeszcze i co mówię, zaraz będzie koniec, panie Zielonka, o. Nie, my nic nie zostawiamy. Hopa, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, już odbija, odbija, nie? Ja wiem, odbija, no i co? Dalej, kartofelki Redling. Trzeba pomagać sobie, tak? No i co zrobimy? No i fajnie. Zobaczymy, tak? No. Oj, tak szybko? Ale jaka cena, taka rzecz, tak? Się nie oszukujmy. Ale ja nie wiem, ile to kosztuje. A co to jest w ogóle? Nie wiem, nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach, co to jest. Bo ja nie wiem. Drodzy widzowie moi. Bo ja nie wiem. I ktoś się interesuje tym, co mi mógłby napisać w komentarzach. W komentarzu. Mile widziane. Dziękuję wam za łapki, subiki, wyświetlenia. I tak, to jest. Dobra. Ach, poprawić musiał. Tak, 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 dobra. Jedziemy. A planuję w piątki, w soboty i w niedzielę farming wypuścić. I ten tydzień jeszcze będzie farming. 2 i układam nowy plan wydawania filmu. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli w tygodniu, co w sobotę i niedzielę.
Propozycje wasze. Mile widziane. No i co, widzicie? Szybko. I zaraz skończymy zlecenie. Jak nigdy moment. No ale to tak szybko idzie, to... Ja nie wiem, to radełka? Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. A może kupić jeszcze maszynę do kamieni? Nie. O właśnie. My kamienia nie robili, ale jeszcze zadania nie mieli. Ale tu już zadania mamy, nowe. Póki u siebie to porobimy. No i co? Tak to jest. No i ludzie są. No i co tam jeszcze jest? Oj, żeby tak naprawdę... Jedziemy. No i co? Dalej robię. Mówię, zaraz skończę. No piorunek te zadanie idzie mi. No. O, wrony, jak ja już przejechał, 1/4 pola wrony się pokazali. Tak, marzec mamy. Wiosna. Przyszła radosna. I co na to? My nic. Zaraz lato, wakacje. Radosne, tak? Tak to jest. I ku końcowi jesteśmy. Dobra, jedź tam. Co my możemy zrobić? Nic, życie. Widzicie sami, jak to jest, jak to jest. No to i co ja zrobię? Tak to jest. Wrony są, nie pada deszcz, aleś ty mądry dzisiaj jest. No tak, bo się cieszę, bo kombajn nowy kupiłem i jestem radosny. I kultywator 5-metrowy, ale lepszy niż wcześniej. Ale ciągnik będzie trzeba naprawić. Zobacz już ile zużycia. No, ledwo co zipie po tym sprzęcie. Ale warto, warto. Bo idzie jak pershing mały. Na każdym zadaniu, tak? Robi.
Niż te duże ciągniki. Miałem zadanie, ach się pożal Boże. John Deere na gąsienicach, chyba 12-metrowy kultywator i nie dał rady. I zadanie wykonaj. To ja wziąłem 5-metrowy, kupiłem i tym ciągnikiem szybciej zrobiłem niż tym dużym. No i co ja poradzę na to? A, ja źle jeździł. Faktycznie. No i co tam? Jedziem? Jedziem. A to. No ale zrobione, zrobione. Co, zaraz ku końcowi. Myślałem, że rąbnę. Tak, tu mamy chleb, jedziemy w les. No i co? I nic co. No i zadanko zaraz wykonane mamy, tak? No tak, no, trzeba pomagać sobie. Jeden drugiemu i nic nie poradzimy na to. Oj, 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 oj. Może kamieniek będą gdzieś zadanie, to se wezmę, bo nie było. Ja... <coughs> Przepraszam bardzo. Mówię to, zobacz, jak szybko to idzie. Tak, to... Ja zobaczę coś jedną rzecz. Jechałem, to kostki były. Ciekawe, czy można je wziąć. Tam zadanie było wykonane. Sprzedał. Je. O, hu, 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 hu. Nie pykaj, trzeba do końca. Nic nie poradzim, tak? Przepraszam. No. Tak. No. Poszedł jak koń po betonie. Nie no. Jedź. Nie denerwuj mnie. No i co tam więcej? Jak tam więcej u was? Chyba u mnie nic. Wszystko po staremu. O, co tu? Widzicie. Nagrywam, praca, dom. Zadanko zaraz skończę. No i co tam więcej? To wypiszcie więcej, bo się w ogóle nie odzywacie.
No to ja poradzę na to. Dobra, już zrobię do końca. Już tego nie będę zostawiał. Nie ma sensu. Wiem, że skończone zadanie. Ech, co jedzie. Tak, to jest, jak widzicie. Tak, nic nie poradzę na to i jedzie. Co, pyk, pyk. No i pyk, pyk. No i pyk, pyk, zadanko skończone. Trwa zapisywanie, nie wyłączaj komputera, srera. Dobra. O! Co tu? Odbierz. 4 nawozy. Ale ja nie mam. Trochę pechowo wypożyć, tak? Dobra. Tu jest to. 2. Dobra. Widzieliście, zadanie wziąłem. Dobra, tu. To się trzymajcie ciepło i gorąco. Udzielajcie się w komentarzach, proszę was. Będzie mile widziany, bo no, rozwinięcie kanału. Na razie, pa pa.